Ojej, co tam jest? Szybko! Biegnij, biegnij. Run, run, Forrest. Run. O. O. Ale wysypało. Chyba jakieś nocne opady musiały być. O Boże. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, kibel. Kibel, dwa sztuki, zlew. Krzesła, płyty, deski, śmieci. Krzesła. Dwa fotele. Mnóstwo materiału do palenia. Multisystem. Aquavac. Mnóstwo palenia. Miejsce składania gabarytów. No i to rozumiem, proszę Państwa. Takie coś. Specjalne miejsce składania gabarytów.
Masakra to jest. Zawsze. Nie wiem po prostu, co tutaj za ludzie mieszkają, nie mieszkam.
Ale takie miejsce jest przeznaczone. Piszę miejsce składowania gabarytów.
Ale gabaryty, proszę pana, to nie wszystko są, to nie są gabaryty na przykład. Tu jest bardzo dużo niegabarytów. Ciuchy, butelki po wódce.
A no, to tak, to się zgadza.
To nie są gabaryty. Przecież to ktoś przywiózł skądś.
To sprzęt jakiś.
Widzi pan? Tak, tu jedno, tu drugie. No, proszę bardzo, kibelki. Na Władysława IV jest miejsce, gdzie się jedzie z dokumentem opłat, ale po prostu tak się zachowują nasi rodacy.
No, to prawda. Ale dzięki temu wszędzie są toalety, można skorzystać gdzie się chce. W całym mieście.
Robią remonty, ale tutaj też przywożą z zewnątrz, bo to jest niemożliwe.
No, no. <clears throat> Na pewno.
To są przywożone z zewnątrz. Ja tu co prawda nie mieszkam, tylko bywam tutaj, bo mam tu mamę, ale...
Ja też. Sami widzicie. No. To Koszalin, jakby ktoś nie wiedział, nie poznał. Piękne miasto. Jeśli chodzi o gabaryty bynajmniej. Cudowne. Polecam tu. Dobra, idę dalej, a wy oglądajcie coś innego, coś ciekawszego sobie znajdźcie. Mądrzejszego przede wszystkim, bo te filmy są durne. Wiecie o tym. Jak nie wiecie, to się dowiedzieliście właśnie. KSM na Skarpie. Wow, tam byłem przed chwilą.
Nic nie było. Szafa rozwalona w częściach, taka wiecie, stara kanciata. Dobra, kończę to. Żabka. Żabka. Pa. Pa, pa.